Dzień dobry, witajcie. Wszyscy znacie te kryteria rozpoznania czerniaka. A, B, C, D, E, prawda? Cały alfabet. A, że jest zmiana asymetryczna. B, że ma nieregularne brzegi. C, że ma nieprawidłowy kolor. D, że ma średnicę tam powyżej sześciu milimetrów. I E, że ewoluuje, czyli na przykład powiększa się w czasie. Oczywiście nawet zmiana, która spełnia wszystkie te kryteria, nie musi być czerniakiem. Na przykład brodawka łojotokowa, która może być duża, nieregularna, chropowata, mieć kolor od brązowego do czarnego, a być zmianą zupełnie łagodną i nie zezłośliwieje. Ale wyglądać na przykład potwornie brzydko i dla, dla laika wydawać się zmianą podejrzaną. A z drugiej strony może być czerniak, który ma tylko dwa milimetry średnicy, jest gładki, okrągły, różowy. Tak zwany czerniak bezbarwnikowy, amelanotyczny, który nie spełnia żadnych z tych kryteriów A, B, C, D, E, być może tylko kryterium E, czyli ewoluuje w czasie. Ale też ta ewolucja może przebiegać w ten sposób, że zmiana rozrasta się w głąb, tak? Czyli nacieka. My tutaj mamy później w badaniu histopatologicznym ocenę tak zwanej y, głębości naciekania, czyli według skali Clarka czy Breslowa, która później decyduje o rokowaniu. Natomiast może się okazać, że ta zmiana właśnie rozrasta się w pionie, a nie w poziomie. Czyli my gołym okiem nie zauważymy tej takiej postępującej ewolucji gwałtownej w czasie. <clears throat> Ale chciałbym Wam jeszcze powiedzieć dzisiaj o czymś takim, że oprócz na przykład czerniaka skóry, czy raka, bo rak nie jest czerniakiem, ale też może być rak podstawnokomórkowy skóry, którego generalnie się nie boimy, bo rokowanie jest tutaj bardzo dobre. Rak, rak kolczystokomórkowy, w którym rokowanie jest gorsze, czy na przykład rak z komórek Merkla, w którym rokowanie jest złe, nawet gorsze niż w czerniaku. Mogą być jeszcze takie nowotwory złośliwe skóry, które, które są bardzo, bardzo nietypowe. Co to znaczy? To znaczy, że mimo że jest to nowotwór złośliwy, to na przykład rozwija się piętnaście dwadzieścia lat. Zanim da przerzuty do, czy zajmie wątrobę, śledzionę i doprowadzi do śmierci. I <clears throat> może być tak, że przez wiele lat taka zmiana nie przyjmuje postaci na przykład guza. Tak jak to jest w czerniaku, tak? To nie jest jakaś pojedyncza zmiana. To jest jakaś zmiana na przykład rozsiana. Pojawia się to na rękach, to na nogach, to na brzuchu, tak? To na tyłku, to na stopach. I przy, przypomina na przykład troszeczkę łuszczycę. Takie zmiany, które niektóre się lekko łuszczą, mają takie pomarańczowe, lekko różowe zabarwienie na przykład, znikają czasami samoistnie, pojawiają się w innym miejscu, przypominać mogą łuszczycę, przypominać mogą trądzik różowaty, ale różnica jest tak, że te zmiany są polimorficzne, czyli tu wyskoczy jakaś grudka, tu wyskoczy jakaś płaska zmiana, nieco się łuszcząca, w innym miejscu nie, nieco swędząca, inna nie. <clears throat> I moi drodzy, co to za choroba nowotworowa? Co to za nowotwór złośliwy? Jest to pierwotny chłoniak skóry zwany mycosis fungoides, czyli ziarniniak grzybiasty. Jest to chłoniak z limfocytów T, który naciekać zaczyna skórę. I w związku z tym na skórze pojawiają się takie różne zmiany, przypominające znane nam choroby, na przykład łuszczycę, tak? Albo na przykład jakąś zmianę grzybiczą, tak? Albo na przykład właśnie jakiś trądzik, tak? Różowaty, który gdzieś tam na ciele się rozprzestrzenia i później się goi, znowu zaognia i tak dalej. I takie zmiany stanowią bardzo poważny problem dla dermatologa, bo dermatolog gołym okiem nie powie wam, co to jest. Może was, wam rozpoznać trądzik jakiś różowaty, może wam rozpoznać łuszczycę, atopowe zapalenie skóry i leczyć sterydem, tak? Przez, przez długi, długi czas <clears throat> z przerwami. I jeżeli spojrzy pod dermatoskop, to też wam często nie powie, co to jest. Dlaczego? Dlatego, że te zmiany pod dermatoskopem są nietypowe. Może w niektórych przypadkach występować takie łososiowe tło, czyli takie różowo-pomarańczowe tło, poszerzone naczynia krwionośne, tak? I tak zwane białe linie w świetle polaryzacyjnym, co może nasuwać w przypadku takich zmian niebarwnikowych, niemelanotycznych, czyli niezwiązanych ze znamionami, podejrzenie złośliwości, na przykład chłoniaka albo czerniaka bezbarwnikowego. Dermatolog może zalecić usunięcie takiej zmiany i zbadanie histopatologiczne. A w badaniu histopatologicznym albo wyjdzie, albo nie wyjdzie. Może być tak, że nic tam nie wyszło, że wyszedł jakiś naciek zapalny z limfocytów T, ale nie spełnia komór, nie spełnia kryterium chłoniaka. I czasami taki chory przychodzi do tego dermatologa i tak miesiącami się leczy na przewlekłą chorobę, na łuszczycę, na trądzik różowaty, na atopowe zapalenie skóry, na cokolwiek. Po kilku latach przechodzi ta postać tak zwana <clears throat> no, wstępna, ten okres wstępny w fazę taką naciekową, że te zmiany stają się bardziej nasilone, aż w końcu w zmianę w chorobę guzowatą, że faktycznie zaczynają po- pojawiać się prawdziwe guzki czy guzy na skórze. I wtedy chorobę można łatwo już zdiagnozować z biopsji, ale ten czas od momentu pojawienia się pierwszych objawów do momentu wystąpienia tej postaci guzowatej może wynosić kilkanaście lat, a nawet i kilkadziesiąt, ponad dwadzieścia. Jeżeli taki chory ma siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, no to jeżeli wystąpił u niego właśnie mycosis fungoides, czyli ten chłoniak, chłoniak z limfocytów T, ziarniniak grzybiasty, to on generalnie nie skracać będzie u tej osoby życia. Leczy się go maścią ze sterydem, naświetlaniem, promieniowaniem U V, a dopiero po iluś tam latach, gdy przejdzie w tę postać taką bardziej zaawansowaną, podaje się jakieś bardziej doustne, agresywniejsze środki.
Czyli rokowanie w tym chłoniaku jest dobre co do długości życia, natomiast złe co do wyleczenia. Organizm go sam nie zwalczy. Człowiek się z tego nie wyleczy, aczkolwiek może się zatrzymać ten chłoniak na tej fazie wstępnej przez wiele lat i nie ulegać progresji w dalszą fazę. I jest to chłoniak o tak zwanym indolentnym przebiegu, mimo że jest to nowotwór złośliwy, bo chłoniaki są nowotworami złośliwymi, to jednak ten okres od tej fazy wstępnej do momentu, kiedy pojawią się guzy, zajęcie wątroby, śledziony narządów wewnętrznych, może wynosić, jak powiedziałem, nawet więcej niż kilkanaście lat. I generalnie chciałbym Wam teraz powiedzieć, zwrócić uwagę na pewne wskazówki, które powinny Was skłonić do wizyty u lekarza, czy lekarza powinny skłonić też do podejrzewania chłoniaka. Po pierwsze, jeżeli zmiany na skórze są polimorficzne, występują w różnych miejscach, na przykład na klatce piersiowej, brzuchu, miejscach nieoświetlonych, na przykład na pośladkach, tak, no chyba że ktoś dupę na słońcu opala, czasami zdarza się tak. Występują na przykład na stopach, nogach, czyli przyjmują postać takich blaszek, łusek, przypominających łuszczycę, ale o takim różowym, różowo-pomarańczowym zabarwieniu. Nie goją się długo albo się goją, wychodzą w innych miejscach, pojawiają się grudki, guzki, czyli takie zmiany o różnej morfologii, nietypowe, niecharakterystyczne, które to smarujemy sterydem, zejdzie, a za chwilę wyjdzie nowa. <clears throat> Po drugie, jeżeli te zmiany swędzą, tak? I po trzecie, jeżeli ten wywiad jest długi, wiele miesięcy, a nawet lata. I po czwarte, jeżeli dołączy się jeszcze jeden objaw tutaj, tak zwana plamica Schamberga, czyli capillaritis, a więc zapalenie naczyń włosowatych skóry. Już o tym mówiłem w jednym ze swoich filmów. Pojawiają się takie drobne wybroczynki na nogach, na stopach, w okolicy kostek, tak? Które później się wchłaniają i zostawiają takie brązowo-żółte przebarwienia złogi hemosyderyny, <clears throat> które się wchłaniają przez wiele miesięcy. Oczywiście samo capillaritis jest niegroźne, ale w połączeniu z tymi innymi zmianami na skórze może być, czy powinno nasuwać skojarzenie z chłoniakiem mycosis fungoides, jeżeli te zmiany utrzymują się wiele miesięcy. Wiele miesięcy. I co należy wtedy zrobić? Udać się do dermatologa, który tego nie rozpozna gołym okiem, bo nie będzie wiedział, co to jest. Spojrzy pod dermatoskop, być może też nie będzie wiedział, co to jest. Zleci biopsję skóry i patomorfolog też może tego nie rozpoznać. Czasami trzeba tę biopsję powtórzyć, aż w końcu się trafi. Aż w końcu się trafi, że jest to mycosis fungoides. Oczywiście można mieć takie szczęście, że za pierwszym razem.
Ale chciałem Wam przedstawić taki nowotwór, który <clears throat> faktycznie może przebiegać w takiej indolentnej, wieloletniej postaci, gdzie my nie podejrzewamy, że to może być coś złośliwego, bo wszyscy sobie wyobrażają, że zmiana na skórze to jest taka ograniczona w jednym miejscu, prawda? I tutaj na pewno nie jest złośliwa. Moi drodzy, nowotwór może nas sparaliżować, tak że nie wstaniemy z łóżka. Nie lubię sparaliżowanych ludzi. Nie ma w nich nic poruszającego. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.